Siema hejterzy. Dajcie tam paluszek w dół, jak macie daremne życie, a jak macie zajebiste, to palec w górę, okej? Zobaczymy. Zobaczymy, co tam u was. Ale się wkręcacie jak majty w dupę, nie? Poważnie wyzywacie kogoś, jak ma ktoś na przykład depresję i spada na dno? Zajebiście. Bo właśnie spadliście na dno, jak tak robicie. Burze. A ja wszystkim serduszko wysyłam. A co tam u Wardęgi? Mówiłem, że chuj z ciebie, a nie wiking. <laughs> A co tam u Boxdela dalej taki gruby? A afera golska? Co tu się dzieje? Czasy pandemii. Ewcia, jesteś zajebisty.
A co było 9 stycznia 2019? Pobili mnie za dwa serca i napis Love Dzidzia? 12 policjantów na jednego człowieka? Jeszcze mnie za to skazano w Polsce. <laughs> Zajebiście.